Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO. Dzisiaj mamy nowości na wakacje, na lipiec 2021 roku. Jest ze mną Augustyn
Mój kanał się nazywa good.pl, możecie sobie wpaść i zobaczyć filmik.
oraz jest ze mną Karol.
Siemanko, siemanko, dzisiaj będziemy właśnie openingować tutaj z Gutem. Nowe 4 gazetki do nas przyszły i zobaczymy, co będzie.
5.
To mamy, jakie mamy magazyny w tym miesiącu?
No, mamy Lego Ninjago i właśnie z numeru w sklepach, dopiero będzie za...
Jest Lego Ninjago numer 4 na 2021 rok, kosztuje 19,99 w zestawie Jay i Azor. Karol, co jeszcze dalej?
Mamy tutaj zestaw Lego City z nurkiem.
Numer 7, też 14,99. To jest fajny zestaw.
No to jest z Kajem, już jest to Ninjago i no jest i też go numer w sklepach.
Tak, numer 7, 2021, 14,99.
No.
Oraz Park Jurajski, Owen na motocyklu, numer 4. Dobra, będziemy sobie po kolei otwierać.
Mamy na początku tutaj kartę limitowaną. Zobaczmy. Legacy Dzielny Lloyd.
No, dużo fajnych rzeczy. I zapowiedź kolejnego numeru, który ukaże się 26 sierpnia i będzie Kai kontra Nindroid. Dwie minifigurki Lego dostaniemy. Dobra, Karol jeszcze składa minifigurki, to może Gucio otworzy karty. Otwórzmy karty.
No, a otrzymać. Przepraszam, to jest z tej strony się otwiera. Z tej.
Dobra, nic nie szkodzi. Jest naprawdę fajny ten magazyn na wakacje. Za niecałe 20 zł dostajemy takie naprawdę fajne minifigureczki.
Dobra, pierwsze to tu mam.
I jakie karty? Tutaj na środek kładź.
To stąd. Pierwszy to jest. Własne.
Taka karta chyba puzzle.
No, druga też puścię.
Też nam, o, dwie puzzle, no. Trzecia.
To jest Lil.
Lili, tak, zobaczcie.
Potem mamy tutaj chyba Kaja.
Tak. Shintaro.
Dobra, i ostatnia karta to jest...
Zły Ronin. Fajna, limitowana karta do kolekcji.
Znaczy, na początku był zły, potem dobry.
Aha, no to dobrze wiedzieć.
Tam jest
Jest też karteczka z instrukcją co i jak, jeśli byście chcieli pograć sobie te gry.
Także widzicie, całkiem dużo tutaj rzeczy, a jeszcze najważniejsze, Karol, opowiadaj, jak minifigurki.
Mamy dwie minifigurki. Może najpierw od Jaya.
Ja może ja będę trzymał, a ty opowiadaj.
No taki mamy podstawowy strój niebieski, tutaj widzimy jakiegoś smoka na tutaj zbroi, miecz srebrny. No ogólnie bardzo ładna figurka.
Fajna minifigurka. Czy ma dwa wyrazy twarzy, czy jedną? Sprawdzałeś?
Dwa ma, tak.
Dobra, pokażemy. Pierwszy taki i drugi bardziej taki zły. Podoba Wam się ta minifigurka?
No.
O, a druga jest chyba jeszcze lepsza. Co to takiego?
To jest Azor. Tu ładną ma fryzurę, bardzo fajny element.
Fajna ta fryzura, tak. Taki rokes.
Z tyłu mamy też widnieje taki wąż, chyba fioletowy, bardzo ładnie też to się prezentuje.
Ten miecz jest najfajniejszy, mi się ten miecz bardzo podoba. Jedna buźka, no ale przy tej fryzurze to inaczej być nie mogło. Słuchajcie, lecimy do kolejnego magazynu.
No więc mamy tutaj następną gazetkę Jurassic World z Owenem i motocyklem mamy tutaj jako figurkę.
Numer 4, 14,99.
I jeszcze kartę Charlie, edycja limitowana.
Zobaczcie, jaka karta, jak się mieni złotem. Augustyn, co tutaj jeszcze mamy?
Mamy też tu gazetkę z bardzo fajnym komiksem. Możemy sobie go przeczytać. Kat. Jurassic Park. Tutaj jest. Tu jest konkurs, zaraz zobaczymy.
Konkurs na pewno jest, bo w każdym numerze jest konkurs, ale żebyś nie przegapił jeszcze plakatu. Zobaczmy, co jest na plakacie.
To jest,
Allozaur. Allozaur.
a z drugiej strony jest
Fajny. Otworzymy sobie plakacik. Jestem alfą.
no, tam
Też fajny. Dobra, plakat idzie na dół. Co tutaj jest dalej?
instruktor za co można, jak można zrobić motocykl.
Czyli instrukcja zbudowania tej saszetki.
No, potem mamy tutaj komiks, komiks, komiks. Tutaj mamy tutaj komiks. Tutaj inne ma.
I na końcu jest zapowiedź kolejnego magazynu, który ukaże się 1 października, a będzie w nim Dilofozaur. Taka konstrukcja, zobaczcie, jak to się prezentuje. I zostało nam zbudowanie tego motocykla. Minifigurka i motocykl została już zbudowana. Zobaczcie, jak to wygląda. Augustyn, opowiadaj, co my tu widzimy.
Tutaj mamy motocykl i własne ludyka i mamy tu motocykl kiętą z koła. To jest, mamy tu światło, ludyka, no i chyba to wszystko.
Ja może trochę lepiej opowiem, bardziej szczegółowo. Zobaczcie na malowanie Owena. To jest Owen, tak? Owen. Piękna kamizelka z jakimiś ładunkami chyba tutaj na pasie. Czerwony motocykl, z przodu światło i fajne koła na takiej dość mocnej oponie. Możemy go też tutaj wsadzić i zobaczcie, jak to się wszystko razem prezentuje. Naprawdę fajny zestawik dostajemy w tym magazynie. Kolejnym magazynem jest magazyn Lego City numer 7, 14,99. W zestawie dostajemy nurka i podwodny skuter oraz taką saszetkę z kartami. Może na początek otworzymy sobie karty. Augustyn po kolei rozpakuje. Zobaczymy, co tam ciekawego trafiliśmy. To jest instrukcja.
Mhm.
To sobie odkładamy.
No mamy już. No i to tutaj powinien być na końcu.
Dżunglowy Lloyd. Co mamy dalej? Dzielny Cole. Opiekun Huku. Dżunglowy Chopper Lloyda i karta puzzle. Dobra, Karol.
Czekaj, otworzyłam.
Karol, teraz zrób magazyn.
No więc zobaczmy, tutaj mamy najpierw mamy na początek komiks. Komiks, tutaj mamy instrukcję zbudowania nurka.
Instrukcja zbudowania.
Tutaj ciąg dalszy komiksu. Łamigłówki. O, plakat. Bardzo fajny.
O, plakat z naszym nurkiem. Fajny plakat. Co jest dalej? Reklama Ninjago.
Reklama.
Kolejne
Komiks.
morskie przygody. Fajny w ogóle zestawik Lego ten jest. Dom rodzinny. I jeszcze więcej zabawy i łamigłówek. I może zobacz na koniec, co znajdziemy w kolejnym magazynie. A w kolejnym magazynie znajdziemy
Mocarna zabawka. Mamy jakiś tutaj kłada.
quad i kaskader. No, z tego zestawu chyba ten kaskader będzie najlepszy. Ale to się okaże 30 lipca, bo wtedy ten magazyn będzie wydany. I wtedy go znajdziecie w kioskach. Zostało nam jeszcze zbudowanie skutera podwodnego i minifigurki. Karol, zbuduj.
No więc mamy tutaj już zbudowanego nurka. Mamy tutaj hełm. Tutaj butle z tyłu. Mamy płetwy też.
Wszystko w czerwono-czarnej kolorystyce. Bardzo dużo detali jest na froncie, na tym malowaniu tych akcesorii nurka. Możemy sobie otworzyć jego właśnie kask.
Dwie buźki, jedna bardziej przestraszona, druga taka wesoła. Pewnie ta przestraszona jest, jak spotyka jakiegoś podwodnego potwora morskiego. I co jeszcze mamy? Jeszcze mamy tego kraba czerwonego. Krabika. Nie? I łódź podwodną, podwodny skuter. Nie ma tu za dużo klocków, ale przynajmniej coś dodatkowo dostajemy, nie samą minifigurkę. Magazyn bardzo fajny. Jeszcze raz polecamy Wam go zakupić. Na sam koniec został nam największy magazyn Lego Ninjago z trzema dodatkami. Figurka Lego, saszetka z kartami i superkarta.
Mamy tutaj złotą kartę własną kola i
Edycja limitowana, bardzo fajna karta.
jeszcze mamy komiks tutaj. Tutaj jest komiks, tutaj mamy instrukcję składana,
Instrukcja składania zabawki, tak. Co dalej?
łamigłówki, no.
Szukanie strażników, burza piaskowa. Tu trzeba pewnie będzie odnaleźć w tej burzy minifigurki. Nadciąga ratunek. Przejrzymy sobie tak ten magazyn. Może plakacik.
Jeszcze tam był pierwszy.
O, zobacz jaki plakat. Co jest na tym plakacie?
Ten, tu jest ninja i tutaj no no
Całą drużynę ninja mamy. Też jakiegoś z drużyny złoczyńców, tak.
demona.
I na drugiej stronie odpalaj silniki, czyli ten morski pojazd. A ten zielony?
To jest
Lloyda, chyba to jest jakiś motor.
Lloyda. Fajne są plakaty z Ninjago. Przejrzyjmy sobie jeszcze do końca magazyn. Podobają Wam się komiksy z Ninjago?
to, tak.
Dobra. I zapowiedź kolejnego numeru. Nie wiem, czy pamiętacie ten ostatni z Ninjago. Była fajna taka minifigurka z maską, a tu mamy coś podobnego, bo... Co to będzie, Karol?
Łotrowski Poulerki.
Poulerik.
Poulerki.
Potężna tarcza. Zębowy sztylet, dwie głowy, no ale ta tarcza to będzie fajnie można skompletować z tą maską, która była poprzednio. Do tego karta limitowana TCG 6. Do tego karta limitowana oraz saszetka z kartami. O, bardzo, bardzo fajnie. Otwórzmy sobie karty. Na sam początek mamy kartę typu puzzle. Co mamy drugie?
Mamy Kaja, ja,
Epicka bitwa Kai.
no, potem mamy tutaj fungus.
Fungusa.
Nyje. I ostatnia karta to o.
Poulerik, czyli ten gość, który będzie w następnym magazynie jako minifigurka.
No. No.
Tak, bardzo fajnie nam się trafiło.
No i jeszcze jest tutaj właśnie instrukcja.
Instrukcja gry, ale to standardowo każdy to pewnie dostanie. Ta karta mi się najbardziej podoba, a tobie, Augustyn?
Mi też.
Zbudowaliśmy Kaja z jego turbopalnikiem, rozświetla nim ogień, tak żeby nie tracił własnej energii. Bardzo dużo detali jest tutaj pokazanych na tym wyświetlaczu. Do tego płomień, który bucha z rury, wąż, który doprowadza pewnie paliwo. Świetna tutaj czapeczka, czyli włosy, nakrycie głowy, dwa wyrazy twarzy tej minifigurki, jeszcze ta chusta. Bardzo dużo detali. Mi się podoba. Tobie, Karol?
No, fajne.
Augustyn?
Widzicie?
No, fajne, fajne.
Myślę, że jedna z właśnie z fajniejszych figurek.
Chyba najfajniejsza.
Bardzo dużo dobrych. Ostatnio w Ninjago wychodzi minifigurek. Słuchajcie, na dzisiaj to byłoby tyle. My będziemy się już z Wami żegnać i życzymy Wam wszystkim wesołych wakacji.
No i wszystko. Pa!
Cześć!
Ej.